Dzień dobry. Wakacje dobiegają końca, a kto z Was wkrótce w kolejny rok szkolny wkroczy, to żeby z pozytywną energią wejść, warto jest wczuć się w te emocje, które serwuje nam Ring of Honor. Zagłębmy się zatem w to, co w tym tygodniu mamy. A na początek zagłębiamy się w starcie 3 na 3. Reprezentanci Dark Order, czyli John Silver, Alex Reynolds i Evil Uno, a po drugiej stronie Dalton Castle i The Boys. Dark Order w nieczysty sposób zdobyło tutaj kontrolę, mianowicie Evil Uno, będąc poza ringiem, przytrzymał nogę jednego z chłopców i wiadomo, dekoncentracja. Rzecz jasna, przyszedł moment na hot tag, drugi team w ofensywie. Dalton używał swoich chłopców niczym przedmiotów do wykonywania nimi suicide dive na rywali poza ring, ale potem Dalton został wyrzucony z ringu i dodatkowo otrzymał Tornado DDT plus atak z kolanka i nie miał kto uratować chłopców. Ci dostali po ciosie przy próbie Suicide Dive, następnie Triple Team Razor's Edge i Dark Order zgarniają zwycięstwo. Takie typowe drużynowe starcie na tygodniówkowym poziomie. Za kulisami Athena oraz Billie Starkz, mistrzyni kobiet chce pokazać, że mogą koegzystować jak rodzina, dlatego dla Billie oraz dla reporterki Lexi przygotowała koszulki, które nakazała im założyć. Lexi miała na koszulce, że jest psiapsiółką Atheny, zaś Billie, iż jest sługusem numer 400 273 i 3/4. Athena dodała, że rzeczywiście dziś zmierzą się w tag team meczu z The Renegades. Ale najpierw inne panie w akcji. Kiera Hogan kontra Lady Frost. Przypomnę, że tydzień temu Kiera Hogan wyraziła głośno zainteresowanie, iż chciałaby się zmierzyć w ringu z Lady Frost. I oto mamy pojedynek. No krótkie, a właściwie zaskakująco krótkie. No, panie toczyły tutaj wyrównany bój, a pod koniec Lady Frost popisała się Flying Cannonballem, potem jednak nie trafiła ze spinning kickiem i Kiera Hogan wykorzystała to poprzez swoją firmową akcję, czyli Face the Music, i w ten sposób zgarnęła pinfall. No niecałe 3 minuty i aż się zastanawiam, czy jakiś uraz tu nie był na rzeczy, a że zwyciężczyni inna niż bym sobie życzył, to już druga sprawa. Matt Sydal kontra Serpentico. No jeden lubi sobie pokicać, drugi lubi sobie pokicać, więc można było mieć nadzieję, że pod względem ringowym będzie to wyglądało dobrze. Oczywiście nie było to robienie ośmiu fikołków w powietrzu, ale raczej głównie kopniaki. Zarówno Sydal, jak i Serpentico mieli swoje okazje, mieli swoje nearfalle. Obaj robili to żwawo, w związku z czym uważam, że ten pojedynek jest godny polecenia. No, trochę ponad 4 minuty panowie dostali i ostatecznie Sydal zwyciężył dzięki akcji Twisting Diving Neckbreaker, a pojedynek oczywiście dostaje plusika.
Plusika chyba nie może dostać Serpentico dla swoich statystyk. Dla niego to była dziewiąta walka w tym roku i wciąż tylko jedno zwycięstwo. A to jedno zwycięstwo w tag team meczu przeciwko takim mocarzom jak Eli Isom i Cheeseburger. Matt Sydal ze streakiem 4-6 w tym roku. Ponownie jesteśmy za kulisami, a tam Stokely Hathaway, czyli jeden z członków Rady Dyrektorów, który, jak widzimy, ma rękę w temblaku, mówił o tym, jak to tydzień temu on i Joe odnieśli zwycięstwo w ringu i jak to darzą się wzajemnym szacunkiem, w co reporterka Lexi nie do końca wierzy. A teraz Leyla Hirsch kontra Leila Grey, czyli Leyla kontra Leyla. Przypomnę, że Leilę Grey dwukrotnie do tej pory widzieliśmy, dokładnie 2 miesiące temu. Jako pierwsza ona pokonała Diamante, chociaż nie do końca czysto, a tydzień później Diamante skutecznie się zrewanżowała, tak więc w tej chwili panna Grey ze streakiem 1-1. No niecałe 4 minuty panie dostały. Panna Leyla przez Y i panna Leyla przez I toczyły wyrównany bój. Nie było tu wyraźnej kontroli jednej nad drugą. Panna Grey zdołała wykonać Attitude Adjustment, który dał jej two count, lecz no chwilę później dała się złapać na slam, po którym panna Hirsch założyła swój armbar i zmusiła rywalkę do poddania się. Dodać też należy, że oczywiście na rampie zjawiła się podczas walki Maria Kanellis, która przyglądała się pannie Leili Hirsch i która to biła brawo za odniesione zwycięstwo. Tym sposobem Leyla Hirsch ze streakiem 9-0, z czego już po raz siódmy kończy walkę przez submission. Tym razem za kulisami ekipa The Embassy. Za tydzień panowie spotkają się w ringu z Action and Rhythm, Lee Johnsonem i Dariusem Martinem. Panowie mówili o swojej dominacji, która trwa już bardzo długo i za tydzień również będziemy jej świadkami. A teraz będziemy świadkami pojedynku Brandon Cutler kontra Blake Christian. Brandona Cutlera raz mieliśmy okazję widzieć w ringu, a było to w styczniu na gali poświęconej pamięci Jaya Briscoe. Wtedy porażka z Juice Robinsonem. No, w mojej opinii najlepsza walka z dotychczasowych. Blake popisał nam się między innymi Fosbury Flop poza ring, ale potem w ringu nie trafił ze Springboard 450 Splash i w odpowiedzi dostał Falcon Arrow. Cutler zyskał przewagę i pokręcił się z rywalem na barkach dookoła, co i jego orientacja, jak się okazało, również troszeczkę osłabiło. Panowie szli cios za cios, obaj mieli nearfalle, natomiast finalnie Blake Christian wymierzył Twisting Handspring Kick, następnie 619 i 450 Splash, co dało mu pinfall. Tak jak mówiłem, najlepsza walka z dotychczasowych i myślę, że warta obejrzenia.
Tony Nese i Mark Sterling na zapleczu. Przypomnę, że tydzień temu Tony Nese miał mieć zapewniony czas na przeprowadzenie swego grupowego treningu, a zamiast tego Jerry Lynn, no nie dość, że mu w tym przeszkodził, to jeszcze zarządził mu walkę z Metalikiem, z którym przegrał. Sterling zapewnił, że wyprostuje sprawę, natomiast Tony rzekł, że jego misja się nie zmienia. I wtedy przywołał do siebie jednego z pracowników i zrobił mu wykład o tym, jak to w jego napoju, który teraz pije, jest cukier, który oczywiście zabija, zatem powinien natychmiast go odłożyć i sięgnąć po wodę. A teraz pojedynek, który tydzień temu Billie zapowiedziała, a dziś Athena zaklepała. Athena i Billie Starkz kontra The Renegades, czyli Charlotte i Robin Renegade. No, z początku cała czwórka ruszyła do akcji, panny Renegade wyleciały z ringu, Billie przy próbie dive'u została złapana, ale próba Atheny była już pomyślna. Potem w ringu Athena przypatrywała się, jak jej pomagierka sobie radzi, a poradziła sobie w ten sposób, że no, Billie została strącona z narożnika i wpadła w tarapaty, a co więcej, panny Renegade wykorzystywały fakt, że wyglądają niemalże tak samo i bez formalnej zmiany się wymieniały, gdy arbiter tego nie widział. Oczywiście przyszedł czas na hot tag, Athena wkroczyła do akcji, a dokładniej użyła Billie do pchnięcia jej w jedną z rywalek. Następnie Athena wykorzystała również Billie do wymierzenia powerbombu na jedną i na drugą rywalkę, a następnie Athena użyła Billie Starkz na wykonanie Alabama Slam. Wszystkie panie były w akcji, Athena wypadła na chwilę poza ring, zaś Billie otrzymała kombinację Death Valley Driver i Big Boot, przy którym no ja przynajmniej odniosłem wrażenie, że panna Starks niebezpiecznie wylądowała głową o matę, ale jak potem patrzyłem, to chyba na szczęście nic jej się nie stało. Athena załapała się na Double Chokeslam. Jeszcze raz. Athena załapała się na Double Chokeslam, który dał jej tylko two count. Teraz chwila przerwy, bo skoro się zaciąłem, to trzeba się napić wody. Napiłem się wody, więc mogę mówić dalej. Mianowicie Billie pozbyła się jednej z sióstr. Druga dostała od Atheny potężny rolling elbow i O-face. No i oczywiście Athena miałaby z tego pinfall, ale bez pytania Billie w międzyczasie dokonała zmiany i sama jeszcze dołożyła Swanton Bomb i to ona uzyskała pinfall dla drużyny, co Athinie nie do końca się podobało. A już po walce Athena wciągnęła do ringu Charlotte Renegade i rozkazała Billie, aby ta cisnęła Charlotte głową o pas, ale Billie nie była jednak ku temu chętna i Robin zdążyła wyciągnąć siostrę z ringu.
Ryan Nemeth przybył na ring, rzucając wyzwanie, że jest gotów zmierzyć się z kimkolwiek, nawet z mistrzem ROH. I ku jemu zaskoczeniu to właśnie mistrz ROH Claudio Castagnoli odpowiedział na wyzwanie. Ryan próbował się tłumaczyć, że nie wiedział, że Claudio jest dziś obecny i chętnie stoczy z nim pojedynek w innym terminie. Ale oczywiście nic z tego, tak więc Claudio Castagnoli kontra Ryan Nemeth. No, Ryan miał nadzieję, że będzie mógł wyjść z ringu i że walka się nie odbędzie, ale Claudio od razu złapał go na swojego kręciołka, potem na potężny European Uppercut i to by było na tyle. Aż minuta i 20 sekund tyle to potrwało, z czego zdecydowana większość czasu to wspomniany kręciołek. Po walce jeszcze Claudio do kamery zwrócił się, że należy uważać, czego się sobie życzy. Przyszła już pora na walkę wieczoru. NJPW Television Championship Match, broniący tytuł Zack Sabre Jr. w roli pretendenta Christopher Daniels. Wrestlingowe szachy, że tak powiem. Tutaj właśnie, no tutaj to dopiero można powiedzieć, że bardzo wyrównane starcie i że jeden i drugi atakował. No, praktycznie bez chwili wytchnienia panowie toczyli bój i każdy moment mógł być tym ostatnim momentem kończącym, jak choćby armbar w wykonaniu Zacka, który Daniels sprytnie skontrował na próbę roll-up, lub też gdy Christopher założył Koji Clutch. No, finish był taki, że Zack zablokował próbę Angel's Wings i pomyślnie założył omoplatę z dorzuconym do tego double armbar i w ten właśnie sposób Zack zmusił Danielsa do poddania się. I tym sposobem Zack Sabre Jr. piąte zwycięstwo w piątej walce w tym roku, a dla Danielsa, wyobraźcie sobie, jest to już 13. porażka w tym roku. Więcej tych porażek mają tylko reprezentanci The Workhorsemen, czyli J.D. Drake i Anthony Henry. No ale Daniels przy tym też ma 4 zwycięstwa. No a ten main event, 9,5 minuty walki, która faktycznie mogła się podobać i jako walka wieczoru jest dobrym punktem tej tygodniówki. Tych dobrych punktów dzisiaj nie było za wiele, chociaż z drugiej strony nie wiem, czy bym powiedział, że było wiele tych punktów złych. No to liczby po kolei tak. Main event jest godny polecenia. Sydal z Serpentico zrobili spoko starcie. Panie w tag team meczu prowadzą historię, chociaż trochę lipa, że z The Renegades jest tak, że przegrywają one wszystko jak leci. Drugie panie, znaczy się Lady Frost i Kiera Hogan, też fajnie, ale szkoda, że tak krótko.
No i ten Brandon Cutler kontra Blake Christian było ok. Tak więc co najmniej część z tego, co dzisiaj widzieliśmy, no, coś nam dała. Pan ROH World Champion pokazał się w ramach pokazania się, że wykonuje swoją robotę i jest w tym dobry. I teraz mam nadzieję, że pokaże się również w niedługim czasie z kimś innym, kto, że tak powiem, choć trochę będzie stanowić dla niego wyzwanie, z którego oczywiście ostatecznie Claudio wyjdzie zwycięsko w ramach ukazania się jako ten dobry w swoim fachu. Tak więc nie za wiele dobrych punktów, ale mało też złych i trochę takich pośrodku. 8 walk i lekko poniżej półtorej godziny. Tak to wyglądało w tym tygodniu, tak więc zdecydowanie krócej niż chociażby w zeszłym tygodniu. I dobrze. I mam nadzieję, że słowo dobrze będę mógł używać również w przyszłym tygodniu. A i wy również to sprawdźcie, tak jak ja to będę sprawdzał, a sprawdźcie to w następujący sposób. Oglądajcie Ring of Honor!